To jak nie znudzić osób, z którymi współpracujesz, tematem? W sensie jak sprawić, żeby to, że ich to interesuje, żeby to trwało i trwało? Jak ich pobudzić do działania?
Ja myślę, że jak pobudzić ludzi, z którymi ja współpracuję, powiem tak, z takiego mojego doświadczenia najbliższego w sensie zarządowego, bo z tymi ludźmi najwięcej spędzam czasu i najwięcej rzeczy, rzeczy wymyślamy. Ja myślę, że oprócz tego, że mamy konkretne funkcje w naszym zespole, to my nie robimy cały czas tego samego. W tym sensie, że oczywiście gdzieś tam każdy z nas ma swoje skille, ktoś jest lepszy w kontakcie z biznesem, ktoś jest lepszy w komunikowaniu, ktoś inny jeszcze w finansach. Natomiast my staramy się tak rozkładać właśnie projekty, różne zadania, którymi się zajmujemy, żeby się właśnie nimi wymieniać. W tym sensie, że może ja nie będę zajmowała się stricte finansami, ale na przykład skoordynuję z, z moją koleżanką jakiś, jakiś projekt i generalnie no, jakby ten projekt nas będzie po prostu na nowo inspirował. Tak jest na szybko moja odpowiedź. Tak to robimy po prostu w, w swoim, swoim zespole. Ja bym powiedziała tak, że ja też bardzo dużo przeglądam różnych informacji na temat różnego rodzaju wydarzeń, konferencji i ja bardzo dużo przywożę tego i mamy taki newsletter wewnętrzny z członkami naszej organizacji i ja ich powiedzmy, że staram się regularnie zasypywać takimi informacjami na zasadzie, słuchajcie, Pracownia na Rzecz Wszystkich Istot to jest piękna organizacja pozarządowa, robi taki warsztat kilkudniowy, który się nazywa Strażnicy Klimatu. Bardzo dużo się dowiedziałam z tego warsztatu i w momencie, kiedy skończyłam ten warsztat, to teraz są kolejne nabory, bo ja to już robiłam po raz któryś z kolei. Boże, przepraszam, oni robią to po raz któryś z kolei, więc ja za każdym razem, jak widzę, że są nabory, to wysyłam ludziom informacje na ten temat. Tak staram się utrzymać ich zainteresowanie tymi, tymi, tymi tematami.
Dzięki.
Jak rośnie nasza społeczność? My trochę przyjęliśmy taki model, że nie poszerzamy samego stowarzyszenia o nowych członków, który, którzy się po prostu do nas zgłaszają. W tym stowarzyszeniu w tym momencie jest dwadzieścia parę osób, dwadzieścia cztery, jeżeli dobrze pamiętam. Natomiast jest ta społeczność naokoło, ponieważ jest sporo grup na Facebooku, na przykład Zero Waste Kraków, Zero Waste Warszawa, Zero Waste Polska, na której jest od kilku do kilkudziesięciu tysięcy ludzi. Z tego co pamiętam, na Zero Waste Polska jest czterdzieści chyba siedem tysięcy ludzi, więc w takiej sferze, która nas otacza, bardziej online'owej, no to tam są, powiedziałabym, że na ten moment, wyliczaliśmy to kiedyś do kupy, ale to było około dwustu tysięcy ludzi. Więc ta społeczność przyrasta. Powiedziałabym, nie wiem, Kasia, jakie ty masz wrażenia, ale ja mam wrażenie, że taki boom na Zero Waste to już był chwilę temu, nie? Że rzeczywiście Parę lat temu widziałam, że, że co chwilę powstają te nowe grupy i tak dalej, natomiast teraz powiedziałabym, że, że to jest jakaś taka stała, stała grupa ludzi, którzy wyznaje jakby te, te, te wartości i oni tam są i być może jest szansa na to, że wchodzą głębiej w tematy. Tak bym trochę to rozbudowała jeszcze chyba tę wypowiedź. O. Że, bo też znowu to jest jakieś takie moje wrażenie, że jakby, żeby być zero waste na samym początku jest najłatwiej, bo to są takie proste rzeczy, na których przeczytacie na każdej stronie internetowej, na różnych blogach i tak dalej. Na zasadzie pięć rzeczy zero waste, które możesz zrobić już dziś, żeby się stać. Natomiast rzeczywiście trzeba wykonać dużo pracy, żeby wejść głębiej. Ja myślę, że miałabym nadzieję, że to się dzieje właśnie z tymi ludźmi, tak? Że oni wyszli poza, poza te pięć przykładów i, i rzeczywiście bardziej czytają, interesują się i no, grzebią głębiej, powiedziałabym. Kasia, jakie ty masz doświadczenia w tym temacie?
No rzeczywiście tak myślę podobnie do ciebie, że te grupy Zero Waste, one już się tak we własnym sosie teraz obracają. Natomiast ja u siebie widzę chęć zaangażowania ze strony niektórych osób takiego właśnie głębszego, jak ty powiedziałaś. I na przykład, no, tak jak mam ten klub Zmieniaczy Świata, no to tam, no, to tam widzę, że są te osoby, które chcą jednak głębiej w to wejść, chcą uczestniczyć w webinarach, cały czas poszerzać swoją wiedzę, ale tak już bardziej specjalistycznie.
Właśnie ten kurs, super rzecz. No. Mhm.
Mam też takie osoby, które wchodzą na ścieżkę zawodową związaną z Zero Waste czy z jakimś zrównoważonym rozwojem i to są też te osoby, które no, potrzebują tych pogłębionych informacji już poza tymi codziennymi, zgłębionymi nawykami, które i tak już tam im weszły w krew.
Mhm.
I są takie osoby, które właśnie gdzieś tam wywodząc się z tego ruchu Zero Waste już teraz przekuwają to w swoją ścieżkę zawodową i zaczynają bardzo fajnie działać, a przez to, że nie ma tak naprawdę za bardzo zbyt wielu kierunków studiów, z których ci ludzie powychodzili w kontekście właśnie gospodarki obiegu zamkniętego, nawet mówienie na rekrutacji, że byłam zaangażowana w ruch Zero Waste, już im robi um, pozytywny taki wydźwięk na tych rozmowach rekrutacyjnych, bo po prostu jakby na rynku jest bardzo duże zapotrzebowanie, a bardzo mało ludzi, którzy czują się umocowani, żeby coś rzeczywiście w tych firmach zmieniać.
Mhm. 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 Mhm.
Więc moim zdaniem, tak jak wy będziecie tym zainteresowani, będziecie rozwijać te swoje kompetencje teraz, jak jesteście jeszcze na studiach, może już po studiach, i będziecie po prostu odważni w tych swoich działaniach, w tych poszukiwaniach wiedzy, to z powodzeniem możecie potem wkraczać właśnie czy na te ścieżki zawodowe, czy samorządowe.
Mhm.
Ja, ja mam jeszcze pytanie, ale to już odnośnie samej nawet organizacji e, grupy. Ja, na ile to jest e, spotykanie się online, jakby zdalnie? Wiadomo, że to jest teraz dla nas wszystkich wygodne i coraz bardziej popularne, a na ile ważne jest dla was spotykanie się właśnie tak e, face to face, prawda? Czyli po prostu na żywo gdzieś i jak się to ma, e, jeśli chodzi o proporcje?
Mhm. Mhm. Ja bym powiedziała tak, Marzenia, czy też wizja, a rzeczywistość. No to wizja jest taka, znaczy nas dojechała pandemia bardzo mocno, w tym sensie, że w ogóle my dużo prowadziliśmy przed pandemią, kiedy to było, ale okej, to były takie czasy. Bardzo dużo prowadziliśmy warsztatów, często się spotykaliśmy, bo trochę osób było jeszcze w Krakowie więcej, um, potem się rozjechały, e, więc często się spotykaliśmy, robiliśmy sobie właśnie jakieś takie, takie meetingi z, z ludźmi, robiliśmy dużo warsztatów, naprawdę w ogóle spotykaliśmy się dużo z ludźmi. Pandemia nas taka została, że okej, przestaliśmy się spotykać i bardzo mocno nam się rozeszły relacje. Ja to widzę naprawdę na takich podstawowych działaniach, że ja z ludźmi od siebie z zarządu, ale dobra, to nie trzeba mówić słowa zarząd, po prostu z ludźmi, z którymi współpracuję na dzień, z którymi stworzymy organizację, to nie tylko z nimi, tutaj gwiazdka, bo to jest nagrywane, ale oczywiście chodzi mi o to z tymi, z którymi mam najczęściej na co dzień do czynienia, to my wszystko działamy na Zoomie, tak? Zoom, zróbmy Zooma, zróbmy Zooma i okej, wszystko idzie do przodu, popychamy, jest to, jest tych spotkań cała, ma, cała, cała, cała masa, ale wczoraj, kiedy byłam na spotkaniu w Warszawie, stwierdziliśmy, że okej, zróbmy sobie spotkanie stacjonarne. No nie wiem, mnie to tak naładowało, że ja do dzisiaj nie mogę przestać gadać, nie? Więc jakby to mi pokazuje, że ile można zrobić właśnie w momencie, kiedy się spotykamy. Jeżeli tylko masz taką możliwość, żeby robić coś tutaj lokalnie, angażować ludzi i tak dalej, to zdecydowanie jak najmniej w, w online, jak najwięcej właśnie na takiej, na zasadzie takich żywych, żywych spotkań, bo naprawdę uważam, że to super dużo daje, nie tylko tym ludziom, ale przede wszystkim też tobie, nie? Znaczy mam nadzieję, że da, o, bo mnie tak daje, o. <laughs>
Czyli wpływa to na pracę tak jakby ogólną.
Oj, tak, bardzo, bardzo.
Okej.
Nie, no strasznie się zasiedzieliśmy na tych, tych, w tej wersji, w tej wersji online'owej i e, ja właśnie też rozmawiałam z Dominiką na temat Szaciło, w sensie od śmieciarki, i ona mi właśnie opowiadała, że dla niej niesamowitym właśnie jest to, że ona wreszcie ma grant, dzięki któremu ona może właśnie spotkać się ze swoimi wolontariuszami i to miała jakieś jedno z pierwszych w ogóle spotkań ostatnio. No i właśnie może z nimi gadać, może ich doceniać, może brać od nich pomysły, może ich wspierać i, i powiedziała, że właśnie dzięki temu grantowi ma szansę na to, że, że, że oni po prostu jeszcze dłużej będą chcieli być tymi lokalnymi liderami tych grup i je, je, je moderować. Chociaż mówię, no w, w jakieś tam oczekiwania czy marzenia, a rzeczywistość jest wiadomo jaka, jaka jest, nie? Więc ja na przykład bardzo bym chciała mieć lepsze finansowanie na to, żeby móc rozwijać sobie zespół, a tego bardzo często nam brakuje, bo często mamy tak, że dostajemy kasę na projekty, a w tych projektach trochę nie ma na przykład finansów na to, żeby, żeby rozbudowywać zespół, czy w ogóle właśnie zająć się rozwojem o bardziej tego zespołu. No, ciężko.
Okej, dobra, dziękuję.
Ja tylko dopowiem odnośnie tego online i offline. Ja też u swojej społeczności zauważyłam, że nawet jak się znają offline, czy online, a potem się spotkają offline, zrobią coś razem, przeżyją coś wspólnie, i, i, te, i jakby się rozjadą do swoich domów, tak, no bo wy też jesteście organizacją rozproszoną, to i tak potem łatwiej jest im się umówić na y, działania online razem, ale w takiej już y, innej formie, w stylu, nie wiem, ja organizuję też wyjazdy ekobohaterek, tu właśnie jedna moja ekobohaterka przyszła już y, porwać mnie na kawę i y, dziewczyny, słuchajcie, po tym wyjeździe się zaczęły umawiać na online'owe sprzątanie swojej okolicy. Że wiecie, jedna pójdzie w Łodzi, druga pójdzie w Szczecinie i na telefonach po prostu były ze sobą razem, żeby jakby razem to zrobić, bo razem jest raźniej, nie?
Dziwny jest ten świat, jak śpiewał Czesław Niemen.
Z czołówkami i tak dalej.
No skoro Asia mówiła, że boom na Zero Waste już trochę temu był i może trochę przeminął, poza tym Asia chwilę odpocznie <laughs> dzięki temu.
Ja tylko przycupnę.
I może trochę ten boom przeminął, to słuchajcie, czy jest jeszcze jakiś obszar, w którym można coś, jakiś projekt zrobić? Czy widzicie jakiś taki obszar, gdzie jest jeszcze luka według was? Gdzie czujecie jakiś niedosyt? Gdzie dobrze byłoby zadziałać, zorganizować się?
Że mimo wszystko mało jest, przynajmniej w Krakowie wcześniej na Dolnych Młynów, gdzieś tam dużo było takich inicjatyw typu um, ubraniowe swapy, typu właśnie ta lodówka taka współdzielcza i tak dalej. I, i, i jakby brakuje mi cały czas chociażby w Krakowie większej ilości takich przestrzeni, to znaczy na przykład do wspólnego dzielenia się chociażby tym jedzeniem, tak, gdzie po różnych eventach zostaje, zostaje to jedzenie po cateringu, czy też po prostu my jak gotujemy, czy przychodzą święta i tak dalej, i tak dalej, prawda? A, a, a no nie wiem, myślę, że taki student czy, czy ktokolwiek w sumie by z tego skorzystał, prawda? Więc to jest gdzieś taka rzecz, której mi tu mimo wszystko jeszcze brakuje w Krakowie.
Mogę?
Tak.
Jak bardzo w punkt. Bardzo ci dziękuję za ten komentarz. Ja ostatnio trochę czasu spędzam w Warszawie i jak słyszę, są konferencje, konferencje, tak super, ci ludzie spotykają, ale przychodzą właśnie ludzie od foodsharingu w Warszawie i mówią tak, no u nas jest pięćdziesiąt lodówek foodsharingowych. Nie? Ja tak słucham i tak, w Krakowie jest osiem? No właśnie, to są czasami takie rzeczy. Ja bym powiedziała, że dobrze, mimo że trochę tak już jest, o tym zero waste tak dużo się nie mówi, to ja bym powiedziała, że dalej w obszarze zero waste jest bardzo, bardzo dużo do zrobienia. I myślę sobie, że bardzo się z tobą zgadzam, że to jest nie do, nie do przyjęcia, że w prawie milionowym mieście jest osiem lodówek foodsharingowych, nie? A jak, ja nie chcę wejść tutaj w fazę krytykowania, bo ja Dużo krytykuję w sensie tego, czego się nie robi oczywiście, a powinno, ale rzeczywiście to jest tak, że jak słyszę, że i taki zły odbiór, znaczy w sensie niewłaściwy odbiór lodówek foodsharingowych, bo słyszę na przykład, że gmina stawia lodówkę przy mopsie, nie? Czyli tym takim punkcie dla osób, które, które wymagają wsparcia. I jakby to jest łączenie dwóch rzeczy, które nigdy nie powinny stać koło siebie, czyli lodówka foodsharingowa, do której po prostu przynosisz jedzenie albo bierzesz jedzenie i nie ma to nic wspólnego z twoim statute, statusem, przepraszam, finansowym, po prostu masz się dzielić jedzeniem, a oni to stawiają przy, przy, przy mopsie, nie? Więc trochę utrwalają taki wizerunek tych lodówek. Jeżeli chodzi o wymianki, swapy, ja akurat mało w takich rzeczach biorę udziału, ale też jakoś tak mam wrażenie, że, że na tych grupach coraz mniej w ogóle jest takich informacji. Ja tam zaglądam na grupę krakowską, bo akurat ją moderuję, w sensie dodaję ludzi. I, i tam w ogóle jakoś też, też bardzo mało jest takich rzeczy, więc tak chciałam tylko powiedzieć, bo tutaj padło wcześniej pytanie o, o finansowanie różnych rzeczy. To właśnie ja wiem, że czasami granty, takie rzeczy, to, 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 jest, to jest ciężko, ale jest coś takiego jak Fundusz Inicjatyw Obywatelskich. My na przykład kiedyś, a pamiętam, że było strasznie dużo papierologii, więc, więc koleżanka myślała, że, myślałam, że mnie zabije, że w ogóle wystąpiliśmy po ten grant. Ale pamiętam, że dostaliśmy pięć tysięcy złotych na to, żeby zrobić sobie jako organizacja różnego rodzaju warsztaty. I naprawdę powiem, że bardzo z tego skorzystaliśmy, nie? Więc, więc czasami rzeczywiście to są takie rzeczy, które są na wyciągnięcie ręki, żeby je zrobić, nie? Czy właśnie jakieś warsztaty dla swojej społeczności, czy jakieś właśnie pociągnięcie jakichś takich inicjatyw związanych z, chociażby właśnie z niemarnowaniem jedzenia, czy chociażby coś takiego jak kawiarenka naprawcza. My akurat jesteśmy, mam koleżankę właśnie w stowarzyszeniu, która jest największą fanką, fanką kawiarenek naprawczych na świecie i rzeczywiście staramy się tych kawiarenek jak najwięcej, najwięcej robić. Czasami zachęcamy po prostu społeczności, jak na przykład kiedyś rozmawiałam z takim kołem gospodyń wiejskich, oni za bardzo nie mieli kasy, żeby zapłacić ludziom, no ale okazało się, że w tej społeczności są osoby, które potrafią naprawiać i, i, i przyszły i, i ponaprawiały, tak? To, to nie była jakaś wielka gmina. Okazało się, że po prostu postanowili się zebrać i, i zrobić taką kawiarenkę i to, co jest tutaj ważne, naprawa rzeczywiście wyszło na światło dzienne i to była super, super, super zabawa, super inicjatywa dla nich. Ja też tak o spotkaniach może jeszcze. Pamiętam, że no, pandemia wykończyła dużo rzeczy, ale pamiętam, że kiedyś w Krakowie był taki projekt, yy, yy, przepraszam, yy, wyleciała mi nazwa z głowy, o sąsiadach. Yy, To był projekt sąsiedzki, gdzie, gdzie właśnie dostawało się z, z B I S-u chyba tutaj w Krakowie, dostawało się takie drobne kwoty na zorganizację Dzień Sąsiada, o. I słuchajcie, ja pierwszy raz w życiu wtedy zobaczyłam swoich sąsiadów, a mieszkam na osiedlu dziesięć lat. Bo wszyscy wyszli na ulicę i staliśmy Różne rzeczy były w kieliszkach, ale generalnie chodzi o to, że ja wtedy naprawdę pierwszy raz zobaczyłam ludzi, którzy koło mnie mieszkają.
Ale jeszcze chciałam właśnie wrócić do tego tematu kawiarenek naprawczych. Czy w Krakowie mamy takie jakieś?
Nie. Nie.
No właśnie.
I ostatnio rozmawiałam z koleżanką, która pracuje właśnie na poziomie Komisji Europejskiej. Ona, ona zrobiła post o tym, że, że są kawiarenki, fajne inicjatywy i zaczęłyśmy grzebać, bo w ogóle wiem, że jest taka jedna organizacja. Nazwy nie wypowiem, bo oni tak nie do końca Zero waste są. Natomiast oni na przykład dają takie granty po pięć tysięcy złotych na zrobienie, nie wiem, czy dalej da, dają, dawali, gdzie, gdzie po prostu dawali kasę na zrobienie kawiarenki, więc z tego, co wygrzebałyśmy, to znalazłam, że chyba gdzieś w Warszawie albo pod Warszawą jest takie miejsce, gdzie one się jakoś tam odbywają, natomiast nie ma czegoś takiego, żeby kawiarenki były czymś stałym, przynajmniej ja nie, nie namierzyłam. A inna sprawa jest taka, że jest coś takiego jak PSZOK, czyli punkt selektywnej zbiórki odpadów. Nie wiem, czy byliście kiedyś w Krakowie w Lamusowni. Piękna przestrzeń. I tam do PSZOK-u takiego powinna być domontowana opcja naprawy rzeczy. Niestety w Krakowie tego nie ma, mam nadzieję, że się pojawi. Ale to byłaby trochę, może nie taka kawiarenka naprawcza, ale tak naprawdę byłaby miejsce, gdzie możesz przyjść i sobie coś naprawić, nie? Albo zostawić właśnie do renowacji, coś, co tutaj się nawet w sumie dzieje.
A to też w ogóle ym, zauważam chociażby jak byłam y, w Holandii, mój znajomy był na, na Erasmusie, y, że tam były przestrzenie w mieście y, takie mm, jakby robocze, gdzie były różne właśnie urządzenia, wiertarki i tak dalej, i tak dalej. Można było sobie dokupić na przykład materiał, jeśli chciało się coś tam wytworzyć, pomajsterkować, ale ogólnie to była przestrzeń ogólnodostępna dla mieszkańców, gdzieś tam zlokalizowana na uniwersytecie chyba, ale jakby każdy mógł z tego dowolnie korzystać, też drukarki trzy D, w ogóle no, no, no mnóstwo, mnóstwo takich rzeczy. Ale mm, myślę, że chyba są w Krakowie jakieś takie przestrzenie maker space, jakoś tak.
Jest Fab Lab na Królewskiej, to jest Małopolskie, pod Małopolską, że tak powiem, pod województwem.
Fab Lab, dokładnie.
Robią różne warsztaty, ale nie wiem, czy teraz są odpłatne, czy nie. Na pewno do, oni mają tam drukarki trzy D i inne rzeczy. Natomiast to, co mówiłaś, te punkty, gdzie można sobie przyjść i coś samemu zrobić, była jakaś wytwórnia, to było coś na zasadach komercyjnych, ale nie przetrwało pandemii, niestety.
Ja jeszcze chciałam zapytać o projekt.
Są przymiarki do tego prawna.
A my się znamy.
Tak, znamy się, cześć.
Cześć.
Um, chciałam zapytać właśnie o ten projekt um, z mapą związany um, i w ogóle właśnie jak, jak od pomysłu, powiedzmy, wdrożyliście go, bo mnie bardzo interesuje właśnie to.
Mhm. Mhm. Okej, nie mam zdjęcia tutaj, ale to właśnie tak opowiadałam wam o tym, że tak pilotażowo podczas tego klimatonu w dziewiętnastym roku wymyśliłam projekt Blisko, czyli tych właśnie takich tablic, gdzie każda, ta, miało być tak, że w, w każdej dzielnicy są takie tablice, czyli właśnie podchodzę i patrzę, co w, w odległości piętnastu minut na piechotę jest takiego fajnego zero waste'owego, nie? Czyli właśnie tak jak mówiłam, krawcowa, tam jakiś serwis naprawczy, ta kawa do własnego kubka. No została jedna tablica niestety <laughs> i projekt się nie rozrósł, ale cały czas rozkminialiśmy to, jak zrobić, żeby ten projekt był właśnie bardziej dostępny I nadarzyła się okazja, bo zgłosiła się do nas agencja, która obsługuje duży bank. Ten bank nazywa się I N G. I oni chcieli zrobić coś w duchu Zero Waste, ale nie wiedzieli co. I my im powiedzieliśmy, no to zróbmy tą mapę tylko w online. No i rzeczywiście trochę czasu zajęło nam zrobienie tej mapy. W tym momencie mamy ponad cztery tysiące punktów w Polsce. I to jest taki projekt, który, na który powiedziałabym, że teraz, bo, bo rozmawiałeś, ja pamiętam, gdzie się spotkałyśmy na Open Ice. E, Więc rozmawialiśmy wtedy o tym, że, że właśnie jeszcze jest wsparcie ze strony, ze strony banku, ale teraz ma się to zmienić, więc znaczy nie wiem, jak będzie od, od, od kwietnia tego roku, czy dalej bank będzie wspierał jakby to, to finansowo rozwój tej mapy, bo wspiera po prostu moderację, tak żeby można było dodawać do tej mapy Zero Waste właśnie różnego rodzaju punkty, które w tym duchu działają. Ale to, jak ja bym chciała ten punkt rozwinąć, to rzeczywiście pozyskać na niego jakieś stałe finansowanie, stały grant, tak żeby rzeczywiście można było bardziej dotrzeć do mniejszych gmin, bo nie w każdej gminie wiadomo jest sklep Zero Waste i tak dalej, ale w większości gmin właśnie mamy takie usługi, które w tym, w tym duchu Zero czy Less Waste właśnie, właśnie działają, więc teraz jest taki trochę moment, powiedziałabym, przełomowy dla nas, bo zobaczymy, co, co wyjdzie właśnie z tej współpracy takiej komercyjnej. No i przyszłościowo, no bo to wiecie, cztery tysiące punktów, jak sobie o tym mówię, to wydaje mi się z jednej strony, że to jest super, a jak sobie pomyślę, ile takich punktów jest w całej Polsce, to myślę sobie, że mamy jeszcze w cholerę do <laughs> zrobienia, nie? Więc no, ale to jest jakby praca w organizacji pozarządowej, taka, taka orka, ale czasem coś z tego wyrośnie, nie? Więc, więc mam nadzieję, że z tego też.
I jeszcze chciałam zapytać, czy dużo dodajecie punktów właśnie na przykład w Krakowie, czy dużo przybywa nowych takich punktów zero waste'owych, czy to raczej jest
Nie czuję się przygotowana odnośnie Krakowa, natomiast my przyjęliśmy ostatnio, to było tak, że w skali, w skali miesiąca przybywa tych punktów w całej Polsce kilkadziesiąt, bo ja dostaję taki raport od Sylwii, która monitoruje, moderuje, przepraszam, te grupy, więc tam jest kilkadziesiąt, kilkadziesiąt punktów. Natomiast ostatnio mieliśmy bardziej takie działania czyszczące, w sensie takie trochę postpandemiczne, jeżeli można powiedzieć, że już jesteśmy postpandemiczni, właśnie polegające na tym, że, że sporo też punktów się zamknęło i trzeba było je po prostu pousuwać z mapy, więc średnio, cztery, średnio kilkadziesiąt punktów miesięcznie dla samego Krakowa nie potrafię ci powiedzieć. Ja was zachęcam do dodawania, do dodawania punktów do tej mapy, bo to jest tak, że nie, nie tylko można sobie wejść na tą stronę i sprawdzić, co jest w naszej okolicy, ale też samemu, jeżeli znamy kogoś, kto robi fajne rzeczy, po prostu można do tej mapy dodać.